Kochani, witam Was was pięknie w naszym kościele. Witam kapelana Związku Podhalan, księdza Władysława Zonzela, który przewodniczy naszej dzisiejszej uroczystości, księdza Stanisława Naskiego człowieka. Witajcie wszyscy poczty sztandarowe Związku Podhalan, tyle was przyjechało, Podhalanie z Łącka i ze
Prezes.
To już będzie. I z różnych innych stron witam prezesa Związku Podhalan, pana Juliana Kowalczyka i wszystkich od góry do dołu e, zaangażowanych w to, żeby pilnować tradycji, żeby tradycję rozwijać, żeby być wiernym Chrystusowi i Matce Bożej, bo to jest jedno z zadań wszystkich Podhalan. Dzisiaj będziemy mieć okazję także, by upewnić się, że góralszczyzna nie zginie, że tradycja nasza nie zginie, bo przyjmujemy dzisiaj do naszych szeregów, w szeregi Kościoła, troje nowych dzieci, czyli troje nowych góroli. To jest bardzo ważne wydarzenie i dla Kościoła, ale też dla naszej wspólnoty.
Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Prorok Eliasz poszedł do Sarepty. Kiej wchodził w bramo tego miasta, jakoś i wdowa zbierała se hojno kujduś drzewa. Zawołał ją i powiedział: basz pięknie proso, dejże trochę wody w gonusiu, co bym się napił. Ona zaś zarosicki posła, co by je ucyrpać, ale zawołał za nią i rzekł: weź dla mnie kromko chleba, basz pięknie proso. Na to ona powiedziała: na zycie Pana, Boga Twego, już nie mam chleba, ino gość mąki we dzbonie i trochę oliwy w baryłce. No gdy zbieram poro kawałków drzewa i kiej przyjdą, urychtuję jeść sobie i mojemu synowi. Zjamy to, a potem pomromy. Eliasz zaś jej powiedział: nie bój się, idź, zrób, jak żeś go dała, i no pierwy zrób z tego mały podpłomyk dla mnie i przynieś mi, a sobie i swojemu synowi zrobi z potą. Bo tak godo Pan, Bóg Izraela, dzwon mąki nie wycerp, nie wycyrpie się i baryłka oliwy nie opróżni się, jaze do dnia, kiej Pan spuści dyst na ziemię. Tak to wej posła i zrobiła, jak Eliasz powiedział, a potem zjadł on i ona, no i jej syn, i tak było co dzień. Dzwon mąki nie wycyrpał się i baryłka oliwy nie opróżniła się, jako też przyobiecał Pan poprzez Eliasza. Było to słowo Boże.
Chwal duszo moja Pana Stwórcę swego. Chwal duszo moja Pana Stwórcę swego. Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność więź uwięzionych. Chwal duszo moja Pana Stwórcę swego. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych. Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów. Chwal duszo moja Pana Stwórcę swego. Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwal duszo moja.
Cytanie z listu do Hebrajczyków. Chrystus wszedł do świątyni zbudowane rękami ludzkimi, co jest odbicie prawdziwej świątyni, ale do samego nieba, co by teraz stawić się za nami przed obliczem Boga. Ani tys nie po to, co by się wiele razy sam miał ofiarować, jak arcykapłan, który co roku wchodzi do świątyni z krwią cudzą. Bo tys w takim przypadku musiałby cierpieć wiele razy od stworzenia świata. A on raz jeden ukazał się teraz na końcu wieku, co by zgładzić grzech bez ofiary samego siebie.
A jak postanowiono ludziom roz umrzeć, potem zaś sąd, tak Chrystus roz jeden był ofiarowany do zgładzenia grzechów wielu. Drugi raz pokaże się zaś nie w związku z grzechem, ino do zbawienia tych, którzy go oczekują. Było to Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Udaję se do kościoła, rychtować się jeno muszę. Hej, w czasie spotkać z Bogiem Bota, komonduse bota, komonduse. Hej, w czasie spotkać z Bogiem bota, komonduse bota, komonduse. Moiściewy pokochani, was pięknie was witam i pozdrawiam. Witamy jegomościów, witamy wszystkich zebranych tu w naszej parafialnej, można powiedzieć, gazdówce, wieczerniku. I myślę, że ten czas, który dał nam Bóg, jest czasem, aby też niejako przypatrywać się, jak to czynił Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Sam Jezus usiadł i przypatrywał się tym wszystkim, którzy przychodzili do świątyni. Pan Jezus jest tym, który spoziera i dzisiaj tutaj na nas, na nasze serca, ale przede wszystkim na naszą duszę.
To, jak żyjemy, to, co niejako jest w nas. Ale my się też zebrali jak co roku, aby umodlać dusze naszych bliskich zmarłych, twórców ludowych, muzykantów, regionalistów, tych, którzy tworzyli te nasze małe ojczyzny, którzy uczyli nas wiary, tradycji naszych ojców. Bo syćko zaczyna się w chałupie. To jest mały kościół. My jako górale, jako Związek Podhalan dbamy właśnie o to, aby ta wiara i tradycja naszych ojców nieustannie trwała i przez pokolenia była dalej przekazywana. Narody tracąc pamięć, tracą życie. Ojczyzna to ziemia i groby. Spojrzajmy, tu jest nasza ojczyzna, na naszym cmentarzu, cmentarzu i w naszych parakach, które pochodzicie, moi pokochani.
Do Boga, który jest naszym Panem, miłosiernym, gotowym do pomocy, zwróćmy się ze wszystkimi naszymi potrzebami.
Pan Jezus rzekł: Bóg nie posłał swojego Syna na świat po to, coby świat potępił, ino po to, coby świat został bez niego zbawiony. Za Ojca Świętego Franciszka, biskupów i kapłanów, a szczególnie naszych kapelanów, którzy zostali posłani przez Jezusa do głosynia na całym świecie po jego zbawieniu. Coby nigdy nie zabrakło im radości i chęci, a dobry Bóg im błogosławił.
Pan Jezus rzekł: pokój łostawiam wam, pokój mój wam daję. Ło pokój na całym świecie, a najbardziej na, Ukra- na Ukrainie i Bliskim Wschodzie. Co by ustały bratobójce walki, a wszyćka ludzie mogli żyć w miłości i zgodzie.
Pan Jezus rzykł: ja jestem winnym krzewom. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ton przynosi owoc obfity. Za wszystkich rodoków świętego Jana Pawła drugiego, co by my nie zatracili jego nauczania i przykładu życia.
Pōn Jezus rzekł: starojcie się piersi ô Królestwo Boże i ô Jego sprawiedliwość, a wszystko inne będzie wam dane. Za wszystkich góroli, którzy swoimi pięknymi łodzianiami i śpiewom chwalą Boga, żeby nie zapominali, że najpiękniejsza zbroja człowieka jest czyste serce otwarte na Boże Królestwo i Jego sprawiedliwość.
Pan Jezus rzekł: tak bowiem Bóg umiłował świat, ze Syna swojego jednorodzonego dał, coby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, a miał życie wieczne. Za wszystkich zmarłych, bliskich naszemu sercu, co się minęli, muzykantów, twórców ludowych, regionalistów, coby Bóg w swoim wielkim miłosierdziu przyjął ich do rajskiego ogrodu, w którym żyje On sōm ze wszystkimi świętymi.
Pōn Jezus rzekł: a jak Mojżesz wywyższał wąża na pustyni, tak potrza, coby wywyższono Syna Człowieczego, coby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Za nos wszystkich, co by wierząc, że Jezus jest naszym Zbawicielem i żyjąc w zgodzie z Jego przykazaniami, dostąpili radości wiecznej.
Módlmy się. Posileni świętym darem dzięki Ci składamy, dobry Ojcze, i błagamy, aby moc Ducha Świętego, której nam udzieliłeś w Eucharystii, trwała w nas i przemieniała nasze życie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Przyjmiemy teraz do nowych członków do naszego związku. Patrzony w krzyż i sztandar. Uroczyście ślubuję być rzetelnym członkiem Związku Podhalan. Będę sumiennie wypełniał obowiązki statutowe. Dbał o zachowanie tradycji i piękna rodnej ziemi, o jej szlachetny rozwój duchowy i materialny. Dołożę starań do umocnienia godności człowieka, rodziny, ziemi ojców i niepodległości Polski. Tak mi dopomóż Bóg. Prosimy Jegomości o pocałowanie sztandaru, a później was, nowych członków.
Nie ma przypadku, dzisiaj obchodziliśmy chrzest, święto, świętujemy chrzest, a to jest dla wszystkich nas przypomnienie, tak żebyśmy pamiętali, skąd, są, skąd my są? Z Łącka, z Dębna, z różnych innych miejscowości, ale żebyśmy zawsze umieli powiedzieć, e, cyj, cyj my są Chrystusowi.
To jest takie bardzo ważne zadanie dla nas. Cyjeźdźcie są Chrystusowi.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.